Cześć, witam na kanale Teslaicy. Zastanawialiście się kiedyś, ile jest warta Tesla? I nie mam tu na myśli ceny akcji, czyli kapitalizacji rynkowej, ale wartość samej marki. Nie musimy się dłużej zastanawiać, bo publikująca od lat rankingi 500 najbardziej wartościowych marek firma Brand Directory niedawno opublikowała najnowszą edycję swojego rankingu. Tesla znalazła się w nim na 28 miejscu ze znakiem towarowym wycenionym na 46 milionów dolarów. Mogłoby się wydawać, że to żaden powód do dumy, zwłaszcza w porównaniu z markami, które znalazły się na samym szczycie listy. To przede wszystkim Apple, Amazon, obie powyżej 350 milionów dolarów, następnie Google, Microsoft, Walmart, Samsung i Facebook. Cała ta pierwsza siódemka może się poszczycić markami wycenianymi na ponad 100 milionów dolarów. Zatem Tesli trochę jeszcze do nich brakuje. Niemniej, w najnowszej edycji rankingu Tesla jest już trzecim producentem samochodów pod względem wartości marki. Wyżej znalazły się jedynie Toyota na 12 miejscu w rankingu i Mercedes-Benz na 15. Jeszcze rok temu w rankingu za 2021 rok Tesla była 42. W ciągu zaledwie 12 miesięcy wyprzedziła m.in. Volkswagena, obecnie 33 miejsce, Mitsubishi 37, 39 BMW i 46 Porsche. Jeszcze wcześniej w tyle zostawiła m.in. Forda, Nissana czy Hondę. Ale co jest jeszcze bardziej interesujące, to fakt, że Tesla zadebiutowała w rankingu Brand Directory w 2018 roku zaledwie. Zajęła wówczas 311 miejsce. Rok później była już 264, w 2020 roku 147, w 2021 42 i w obecnym 2022 28. Żadna inna firma spośród całej 500 nie zanotowała w tym czasie tak spektakularnego wzrostu. W ciągu zaledwie 4 lat z nieistnienia na liście do 28 miejsca. W ramach ciekawostki mogę jeszcze powiedzieć, że Tesla już dawno zostawiła w tyle tak znane marki jak choćby Starbucks, McDonald's, Marlboro, Coca-Cola, Nike czy Netflix. Wydaje się, że jest duże prawdopodobieństwo, że w przyszłorocznej edycji rankingu Tesla będzie już najbardziej wartościową marką wśród producentów samochodów, podobnie jak to ma miejsce w przypadku kapitalizacji rynkowej.